Cześć i dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was na jeden z ulubionych filmów, zarówno przez Was, jak i przeze mnie. Przeze mnie do nagrywania i do eksplorowania tych produktów, no a przez Was, że możecie poznać takie w sumie najlepsze perełki z mijającego już roku. I dzisiaj chcę Wam pokazać trzy kremy, których opis od producenta, opis na kosmetyku, na opakowaniu, na stronie internetowej w stu procentach zgadza się z efektami, jakie ja zobaczyłam na swojej skórze. A jak doskonale wszyscy wiemy, to absolutnie nie jest normą i zazwyczaj, czy w większości przypadków jest tak, że jest niestety na odwrót i te rzeczy naobiecywane na opakowaniu, no niestety nie trafiają się, nie przydarzają tej skórze. I pamiętajcie też, że Wy widzicie tutaj jakby taki efekt końcowy. Polecam Wam trzy produkty, trzy kosmetyki, trzy kremy do twarzy. I Wy jakby widzicie tylko to, macie ten efekt końcowy, wybrane takie perełki, ale to, co za tym stoi, to są tak naprawdę lata, e, przez które poznawałam rynek kosmetyczny, poznawałam produkty kosmetyczne i tak naprawdę znam większość już marek na polskim rynku i większość z nich też przetestowałam. Więc to doświadczenie i porównanie mam naprawdę bardzo, bardzo spore. To nie jest tak, że przetestowałam jeden czy dwa kremy i tutaj raptem mam ulubiony, tylko na, za tym naprawdę stoją lata, lata stosowania tego wszystkiego. Zaczynamy od pierwszego kremu i tym kremem, który zasługuje na wyróżnienie, jest lekki krem ceramidowy od marki Basic Lab. I tutaj, mimo że pokazuję ten krem Wam jako pierwszy, to ta kolejność naprawdę nie ma znaczenia, bo każdy z tych kremów tak samo lubię, ale też każdy z tych kremów jest troszkę inny i będzie służył nam w innych celach, o czym też powiem. Taka konkretna nazwa to jest ceramidowy krem regenerujący z prebiotykiem i pantenolem. Mamy również na opakowaniu informację lekka konsystencja, ukojenie i odbudowa. I może zacznę od tego, czego możecie się spodziewać od tego kremu i tutaj mówię to ze swojej perspektywy, czyli to, co ja zauważyłam w tym kremie, jakie efekty ten krem dał dla mojej skóry, a nie to, co pisze producent. Choć tutaj, tak jak mówiłam, jest to naprawdę dość zbieżne. Tak więc od tego produktu zdecydowanie możecie oczekiwać ukojenia skóry, łagodzenia podrażnień, odbudowy bariery skóry, również nawilżenia i przywrócenia takiej równowagi. Kiedy ten krem może być dla nas pomocny? Kiedy mamy zaburzenia bariery skórnej, kiedy stosujemy składniki aktywne o wyższych stężeniach, bądź kiedy stosujemy w swojej pielęgnacji składniki złuszczające, typu kwasy, typu retinol i jego pochodne, również kiedy nasza skóra jest skłonna do podrażnień, czy też właśnie ta pielęgnacja, którą stosujemy, ma jakiś tam potencjał drażniący. Wtedy taki krem ceramidowy, ten konkretny krem ceramidowy może być dla nas bardzo pomocny, ponieważ wszelkie te podrażnienia i barierę skórną będzie nam tutaj regenerował, odbudowywał i będzie dla skóry takim plastrem łagodzącym, który będzie dbał właśnie o tą równowagę, bo mimo że stosujemy tutaj składniki aktywne, wyższe stężenia, czy, czy kwasy, czy składniki złuszczające, to ten krem będzie tutaj taką równowagą, że, na, że ta nasza skóra mimo wszystko będzie bardzo dobrze się czuła. Teraz jeszcze chcę Wam wspomnieć o składnikach, które właśnie tworzą nam tutaj cały ten efekt, ponieważ ten krem bazuje, tak jak jest w nazwie, na ceramidach. A ceramidy są takim bardzo przepięknym i, i przyjemnym składnikiem, który nasza skóra bardzo lubi. I też podoba mi się ta nazwa, ponieważ ceramidy są nazywane takim cementem międzykomórkowym. Czyli możemy sobie tak wyobrazić, że te ceramidy dostarczają nam tych cegiełek do odbudowy skóry i w momencie, kiedy ta nasza bariera jest podrażniona przez właśnie różne składniki, czy styl życia, czy wszelkie inne czynniki, które na to wpływają, to tutaj właśnie te ceramidy przychodzą i tak nam fajnie to wszystko w cudzysłowie utykają i tą barierę tak uszczelniają, co jest niesamowicie istotne. Jest istotne nie tylko kiedy właśnie stosujemy takie e, mocniejsze składniki aktywne, ale też ogólnie jeśli nasza skóra jest bardzo problematyczna, jest e, na przykład trądzikowa, czy też bardzo wrażliwa, czy na przykład wszystko nas uczula, wtedy jest to taki sygnał, że o tą barierę skóry musimy zadbać, a ceramidy są do tego bardzo dobrym wyborem. Oprócz tego mamy tutaj prebiotyk. Prebiotyk będzie nam wspierał tą mikroflorę naszej skóry, ponieważ nie tylko mamy ją na przykład w jelitach, ale nasza skóra także posiada swoją własną, o którą trzeba dbać. I tutaj prebiotyk będzie właśnie taką bardzo fajną pożywką dla tych bakterii, dzięki czemu tutaj będzie bardzo ładnie zachowana równowaga. A jak mamy równowagę, to mamy wyciszenie stanów zapalnych, mamy łagodzenie podrażnień. Kolejnymi składnikami, które będą się tak wyróżniać, to jest pantenol i alantoina. No i tutaj te, te dwa składniki razem wzięte bardzo ładnie przede wszystkim koją skórę, również zmniejszają jej świąd, no i oczywiście również przyspieszają regenerację, więc tutaj kolejne składniki do tej cegiełki odbudowy skóry. Ale też bardzo takim miłym akcentem jest tutaj niacynamid, który również będzie wspomagał tą regenerację. Więc jak widzicie, całościowo ten skład jest naprawdę bardzo przemyślany, bardzo konkretny, jest skupiony na konkretnych działaniach i tak ma być, tak jest super i to działa. Jakie są cechy tego produktu? Przede wszystkim jest to produkt lekki, tak jak właśnie mamy na opakowaniu, lekka konsystencja. Jest to produkt, który domyka nam pielęgnację, więc będzie super w połączeniu z różnym serum czy esencjami, konsystencjami lżejszymi. Ta lekka konsystencja bardzo ładnie się rozprowadza i tak lekko zastyga, tworząc na skórze taką bardzo przyjemną warstwę ochronną, która ani się nie lepi, ani nie klei, ani też nie jest wyczuwalna na skórze, więc to jest naprawdę bardzo takie fajne zrównoważenie. No i też bardzo mocną cechą tego produktu i zaletą jest to, że nie mamy tutaj kompozycji zapachowej, więc produkt ogólnie nie ma jakiegoś mocny, mocno wyczuwalnego zapachu. Jest to taki zapach po prostu um, składników, zapach jakby wiecie, formuły, który no absolutnie nie jest drażniący czy nieprzyjemny. Jak ja używam ten krem w pielęgnacji? Zazwyczaj używam go wtedy, kiedy moja skóra tego potrzebuje i to naprawdę bywa bardzo różnie. Na pewno używam ten krem zaraz po peelingu skóry. Aktualnie peelinguję skórę produktami kwasowymi, tak więc jak najbardziej po takim złuszczaniu chemicznym ten krem po prostu sprawdza się idealnie, bo tą skórę od razu mi łagodzi, bardzo ładnie dba o tą barierę i tutaj nic, nie mam żadnych negatywnych skutków i efektów. Więc tak jak mówię, u mnie ten krem jest taki bardzo zadaniowy i on ma konkretne zadanie w mojej pielęgnacji i zazwyczaj pojawia się około e, trzech razy w tygodniu. E, naprawdę bywa to bardzo, bardzo różnie, czasami rano, ale w większości na wieczór. Przechodzimy do kremu numer dwa, który e, absolutnie musiał się znaleźć i tutaj w tym zestawieniu. I jest to krem od marki Health Labs i to jest krem regenerujący z serii Glow On. To jest krem, który również już bardzo dobrze znam i tutaj zaczynam swoje drugie opakowanie, a tak naprawdę w sumie zaraz będę e, to opakowanie kończyła. I czego możemy się spodziewać od tego produktu? Tutaj również będziemy mieli mocną odbudowę bariery skórnej, ale także mocną regenerację skóry. Oprócz tego będziemy mieli nawilżenie, będziemy również mieli wyciszenie e, czy łagodzenie różnych podrażnień skóry, ale także zaczerwienień. Będziemy mieli ujednolicony koloryt skóry, ale także takie ujędrnienie i wygładzenie. Dla kogo może być pomocny ten krem? Przede wszystkim dla skór trzydzieści plus, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, czy nawet bardziej dojrzałych, ponieważ w tym kremie oprócz nawilżenia i regeneracji mamy naprawdę bardzo dobre działanie przeciwzmarszczkowe, więc zarówno osoby, które są w takim wieku, gdzie mogą prewencyjnie działać, czy działać na pierwsze oznaki starzenia, tak również osoby, które gdzieś te oznaki starzenia już widzą, również będą tutaj zadowolone. Również skóry, które potrzebują bardzo dobrej regeneracji skóry, ale także nawilżenia. I tutaj głównymi składnikami w tym produkcie są peptydy. Tutaj mamy mieszankę czterech peptydów, taką autorską, i te peptydy mają działanie takie troszkę wszechstronne, ponieważ ich głównym zadaniem jest wygładzenie skóry i też działanie właśnie przeciwzmarszczkowe, Ale również te peptydy będą nam skórę wyciszać i minimalizować wszelkie zaczerwienienia. Więc mamy tutaj takie bardzo mocne, dwukierunkowe działanie, które docenią właśnie skóry dojrzałe czy z pierwszymi oznakami znaczenia, starzenia, ale również skóry przede wszystkim wrażliwe i z różnymi zaczerwienieniami. I też warto tutaj nadmienić, że probiotyki są niezwykle aktywnymi i też dobrze przebadanymi składnikami i naprawdę warto je włączyć do swojej pielęgnacji, kiedy skóra właśnie tego potrzebuje, kiedy mamy tutaj jakby wskazania. Kolejnym składnikiem, o którym warto wspomnieć, to jest inulina i tutaj znowuż jest to prebiotyk, który będzie nam tą wspierał naszą mikrobiotę skóry i, i, i równocześnie będzie dbał o tą równowagę. I znowu, jak mamy równowagę, to jest łagodzenie podrażnień, jest mniej stanów zapalnych i ogólnie skóra po prostu staje się bardziej wyciszona. Kolejnym składnikiem będzie tutaj ekstrakt alg, który daje przede wszystkim długotrwałe nawilżenie, ale również działa antyoksydacyjnie i chroni naszą skórę przed działaniem wolnych rodników, a jak wiemy, wolne rodniki są e, między innymi odpowiedzialne za starzenie się skóry. Oprócz tego jeszcze Wam nadmienię o ekstrakcie z owoców czarnej porzeczki oraz steroli z granatu, ponieważ one tutaj właśnie mają główne działanie antyoksydacyjne, czyli właśnie ta ochrona przed wolnymi rodnikami, czyli tutaj takie działanie przeciwstarzeniowe. Bardzo fajnym dodatkiem jest także niacynamid, ponieważ on wiadomo działa przeciwzapalnie, łagodzi podrażnienia i także może rozjaśniać przebarwienia. Więc jak widzicie, bardzo naprawdę dobry kompleks i tutaj faktycznie ja działanie tych składników widzę, ponieważ widzę zarówno wyciszenie skóry, wyciszenie zaczerwienień, widzę mocną regenerację i nawilżenie skóry, jak też właśnie widzę to wygładzenie i działanie to przeciwstarzeniowe. Wszystko jest. Jakie są cechy tego produktu? Przede wszystkim jest to bogata konsystencja, ale taka, która bardzo przyjemnie na skórze się e, sprawdza, ponieważ ta bogata konsystencja daje właśnie to takie bardzo dobre uczucie nawilżenia i ochrony tej skóry, ale absolutnie nie mamy tutaj takich negatywów typu um, tłusta konsystencja, typu e, zapychająca konsystencja, czy, czy ciężka konsystencja dla naszej skóry. Ten krem bardzo ładnie wchłania się w skórę, ale pozostawia taką lekko wyczuwalną warstwę, która absolutnie nie jest nieprzyjemna. Ten produkt również ma bardzo przyjemny i delikatny zapach, ale także jest bardzo wydajny. Jak ja używam go w swojej pielęgnacji? Przede wszystkim to jest mój główny krem na wieczór. W momencie, kiedy mam go w pielęgnacji, to wieczorem e, jedynie jaki krem używam, to jest właśnie ten regenerujący przez większość dni, chyba że mam właśnie takie dni, gdzie na przykład e, stosuję ceramidy, krem ceramidowy, ale ten krem również występuje u mnie na przykład w porannej pielęgnacji. W momencie, kiedy rano sobie aplikuję serum, na przykład z witaminą C i chcę domknąć pielęgnację, ale akurat tego dnia nie używam na przykład kremu z filtrem, no to wtedy ten krem również mi się sprawdza, ponieważ aplikuję po prostu jego mniejszą warstwę, mniejszą ilość i wtedy super wszystko mam ładnie zabezpieczone i skóra po prostu jest super, przyjmuje taki, taki duet i takie zestawienie.
Przechodzimy do kremu numer trzy i jest to krem wzmacniający krem na noc od marki Clochee. I czego możemy tutaj oczekiwać? Przede wszystkim zauważymy tutaj wyciszenie skóry i zaczerwienień, również wyrównanie kolorytu skóry i lekkie jej rozjaśnienie. I dla kogo może być pomocny ten krem? Praktycznie ten krem będzie dobry dla każdego typu skóry, czy to młodsza, czy starsza. Przede wszystkim skóry, które potrzebują właśnie wyciszenia, czyli tutaj na przykład skóry wrażliwe czy naczyniowe, ale także mieszane, czy też właśnie takie połączenie i kombinacja skór mieszanych czy tłustych z wrażliwą bądź właśnie naczyniową. To może być naprawdę bardzo fajna opcja. Też jest to super opcja, ponieważ te składniki, które tutaj mamy, jakby głównym składnikiem jest witamina C, ale ona jest w takim mniejszym stężeniu, które właśnie nie będzie tutaj wzmagało tych podrażnień, a będzie wciąż fajnie działało, więc będzie to dobra opcja dla osób, których skóry nie tolerują takich wyższych stężeń składników aktywnych. I tutaj przejdźmy do składników, ponieważ takim jakby głównym składnikiem jest tutaj witamina C. I jest, mamy tutaj witaminę C w stężeniu trzech procent i jest to stabilna forma witaminy C i tutaj te, te trzy procent te, tego stężenia również będzie efektywne, również będzie dawało efekty, bo pamiętajmy, nie, za, nie zawsze wyższe stężenie, zwłaszcza witaminy C, daje jakby lepsze efekty. I tutaj ta forma tej witaminy C jest y, taką jedną z moich ulubionych form glukozyd askorbylu i ona właśnie ma takie bardzo fajne działanie, oprócz rozjaśnienia skóry, to właśnie super działa na naczynka. Super działa właśnie przez to, że uszczelnia te naczynia krwionośne, przez co rezultatem może być to, że nasza skóra będzie bardziej wyciszona. I oprócz właśnie tego e, lekkiego rozjaśnienia i wyciszenia, też będzie tutaj takie lekkie działanie przeciwzapalne, więc właśnie te cery mieszane czy tłuste, czy tłuste, ale też trądzikowe, e, mogą tutaj też fajne benefity zauważyć. I oprócz tego mamy tutaj jeszcze dwa składniki, które są właśnie skupione na tym wyciszaniu skóry i będzie to ekstrakt z róży damasceńskiej oraz ekstrakt z kasztanowca. I są to takie składniki, które właśnie działają oczywiście antyoksydacyjnie, czyli tutaj znowu chronią skórę przed wolnymi rodnikami, ale również łagodząco i wyciszająco właśnie na naczynia krwionośne. Ciekawym dodatkiem jest tutaj również kwiat porcelanowy. On tutaj będzie głównie nam dawał właśnie takie nawilżenie skóry, ale też działanie antyoksydacyjne. I jakie będą tutaj cechy produktu? Przede wszystkim ten krem jest lekki, ma lekką konsystencję, lekką formułę, więc osoby, które nie lubią w ogóle wyczuwać czegokolwiek na swojej skórze twarzy po zaaplikowaniu kremu. Oczywiście Ym, lubicie komfort na skórze i lubicie czuć lekkie nawilżenie, ale nie lubicie po prostu mieć jakiejś żadnej wyczuwalnej warstwy, to tutaj ten krem będzie dla Was po prostu strzałem w dziesiątkę, ponieważ on właśnie taki jest. Wchłania się praktycznie w całości, nie pozostawia żadnej warstwy, mamy takie lekkie uczucie po prostu ukojenia, komfortu, skóra jest lekko nawilżona, ale właśnie nie mamy tutaj nic, nic wyczuwalnego na skórze. Jego cechą też jest to, że ma bardzo lekki, delikatny zapach, ale również niestety jest mało wydajny. Więc tutaj taka jedyna mała wada. To są już wszystkie trzy produkty, które chciałam Wam przekazać i o których chciałam Wam opowiedzieć. Naprawdę bardzo ciekawe e, i fajne zestawienie, taka selekcja e, takich marek i, i tak, takich właśnie składników też aktywnych, bo mamy tutaj zarówno ceramidy, jak i peptydy, witaminę C i jeszcze różne dodatkowe, więc naprawdę bardzo ciekawe, bardzo jakby wartościowe produkty i tutaj naprawdę po prostu zauważyłam to działanie i to ma sens, te produkty mają sens. Wszystkie trzy są z różnych półek cenowych, ale każdy z tych produktów jest naprawdę jakby wart tej ceny i po prostu wart zakupu. Mam nadzieję, że ten mój opis Wam pomoże w wyborze. Jeśli nie, to oczywiście zachęcam Was do dokładnego przeczytania właśnie opisu producenta, ponieważ te opisy odnośnie tych produktów akurat naprawdę są w punkt i naprawdę te wszystkie rzeczy zauważam, więc tutaj spokojnie możecie sobie e, zrobić taką mini lekturę i myślę, że wtedy naprawdę będzie Wam fajnie i lepiej zdecydować. O dwóch ostatnich kremach, czyli z Health Labs i z Clochee, mówiłam w poprzednim filmie Najlepsza pielęgnacja dwa tysiące dwudziesty i tam skupiłam się bardziej właśnie na takich odczuciach czy właśnie efektach, więc jeśli macie jakiś niedosyt, to tam Was zapraszam, tam naprawdę sporo na temat tych kremów opowiedziałam. Myślę, że na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam udanego weekendu, dobrej soboty i niedzieli, no i też dobrej pielęgnacji. Widzimy się w następnym filmie. Dzięki za oglądanie. Buziaki!